Wielkanoc zbliża się wielkimi krokami, więc pewnie spora część z Was nie może już doczekać się informacji odnośnie tego wydarzenia. Ja jestem Lance i chciałbym Was zaprosić do materiału związanego z eventem wielkanocnym, także czas start. Zaczynając od najważniejszego, aby wejść na mapkę eventową, macie do wyboru dwie opcje. Możecie przedostać się poprzez opcję dialogową z kaktusami wtornek lub użycie teleportu z okna aktualności. Zaś aby wydostać się z mapki, pomogą nam w tym również kaktusy, które znajdują się w tej części mapy. Red Rock, bo tak nazywa się eventowe miasteczko kowboi, ma nam do zaprezentowania trzy lokacje, gdzie w pierwszej, głównej części znajdować będą się wszyscy bohaterowie odpowiedzialni między innymi za sklepy i takim przykładem będzie choćby Rob, gdzie w swojej ofercie ukaże nam szereg broni za złoto. Mark za charakterystyczną na Dzikim Zachodzie walutę pohandluje z nami błyskotkami łowcy smoków, albo Bill, który poczęstuje nas drobnymi przekąskami ze swoich rodzinnych stron. Pearl ma nam do pokazania w swojej ofercie specjalną kolekcję charakterystycznych dla jej rejonów ubrań, które umożliwią nam, że poczujemy się jak na Dzikim Zachodzie. Zaś stojący nieopodal Eliach umożliwi stacjonarny sklep z loterią, gdzie będziecie mogli dać się porwać i spróbować swojego szczęścia w trzech rodzajach kuferków szczęśliwca. Czerwony szlak, druga lokacja, która zastosowanie ma jako łącznik, zaprowadzi nas do osady plemienia Banok, gdzie będą na nas czekać bohaterowie odpowiedzialni między innymi za questy fabularne, a będzie ich aż czternaście. Będą odpalane systematycznie przez tydzień, licząc od startu eventu, a informacja, u kogo owe zadanie będziemy mogli zacząć, będzie publikowane na oficjalnych źródłach. Nie zabraknie również dziennych zleceń, gdzie do wylosowania będziecie mieli jedno spośród czterech zadań, za które dostaniecie swoją zapłatę. Do krainy zawita aż sześciu herosów, odpowiednio na czterdziestym, setnym, sto dwudziestym piątym, sto dziewięćdziesiątym, dwieście pięćdziesiątym oraz dwieście dziewięćdziesiątym poziomie doświadczenia. Poziom ich bicia jest nieograniczony, ale pamiętajcie, miejcie szeroko oczy otwarte, by nie okazało się, że wtopiony w otoczenie heros pozostanie w ukryciu i nie odda wam drogocennych przedmiotów.
Także kochani, z mojej strony to będzie wszystko. Jeśli chcecie sięgnąć po więcej informacji, zapraszam do okna aktualności lub na blogu technicznym, a ja mogę już Wam jedynie życzyć udanej zabawy i owocnych zdobyczy. Ja się z Wami żegnam, na razie, cześć!